I dwie medycyny, tradycyjna medycyna Zachodu i niekonwencjonalne tybetańskie metody leczenia dziś w jednym miejscu w Warszawie. Dalajlama i szef Naczelnej Rady Lekarskiej. O czym rozmawiali przedstawiciele nieuznających się na co dzień szkół leczenia? Marek Nowicki.
Z jednej strony nowoczesny sprzęt, leki przetestowane w setkach tysięcy badań i armia lekarzy z dyplomami uniwersyteckimi. Z drugiej strony tradycja, doświadczenie sięgające tysięcy lat, filozofia i wiara płynąca także z astrologicznego układu gwiazd. Można powiedzieć, że medycynę tybetańską od tej akademickiej, europejskiej dzieli dosłownie wszystko, a jednak pomimo takich różnic wspólny język można znaleźć. Udowodnili to dziś w Warszawie Dalajlama i dr Konstanty Radziwiłł.
This is not just a work profession, but this is a meeting of two humans, and this is the most important, not the money, not earning for your life, but this is how to help to other person.
Łączy nas szacunek wobec życia i człowieka, nie praca, nie pieniądze, ale to, jak pomagać chorej osobie.
Dr Konstanty Radziwiłł razem z Dalajlamą wzięli dziś udział w otwarciu gabinetu medycyny tybetańskiej. Prezes Naczelnej Rady Lekarskiej przyznaje, że wolałby się spotkać z przywódcą Tybetańczyków w innym miejscu.
Nie udaję się tam na otwarcie gabinetu, nie czuję się zaproszony przez osobę, która wykonuje tam swoje praktyki. Zostałem zaproszony na dyskusję z Dalajlamą na temat etyki lekarskiej.
Otwarty dziś w Warszawie z wielką pompą gabinet będzie prowadzony przez tego tybetańskiego mnicha, byłego ochroniarza Dalajlamy, doktora wschodniej medycyny, który od 10 lat mieszka w Polsce.
I submit my diploma, and the whole work officer, they accept 10 years accept, not now, no.
Wszystko jest uregulowane. Przedstawiłem swój dyplom w urzędzie pracy i został zaakceptowany.
To tak.
Zainteresowanie medycyną naturalną w Polsce wzrasta, przyznają to państwo Batynowie z Mongolii. Od wielu lat w Warszawie prowadzą gabinet medycyny tybetańskiej. Zawsze przed pracą modlą się. Obydwoje są dyplomowanymi lekarzami. Ocz Batyn ma nawet doktorat Warszawskiej Akademii Medycznej.
To jest medycyna bezpieczna i bardzo ciekawą, nie ma czarnych chmar.
Według Tybetańczyków ich system skutecznie pomaga leczyć żółtaczkę, wrzody, astmę, epilepsję, kamienie żółciowe, guzy i cukrzycę. Dlaczego zdecydowała się Pani korzystać z medycyny tybetańskiej?
Ponieważ zawiodła mnie medycyna akademicka.
Dlatego, że mam większe zaufanie niż do medycyny akademickiej.
We wszystkim jednak trzeba zachować zdrowy rozsądek. Zachęcał dziś do tego honorowy gość.
Be realistic. So for certain illness, much better go through surgery, go through allopathic medical system.
Bądźcie realistami. Do leczenia pewnych chorób lepsza jest medycyna akademicka. Przy innych lepiej sprawdza się tybetańska.
Mnisi tybetańscy nie odbiorą chleba naszym lekarzom. Być może jednak ich obecność nad Wisłą uwrażliwi nas wszystkich na starą prawdę, że nie leczy się wątroby, kiszek i serca, tylko całego człowieka. Marek Nowicki, Fakty.
Pospolite.